Siema, elo, elo. Dzisiaj czytam Dziennik cwaniaczka RYZYK-FIZYK. Może dzisiaj jakby przeczytam całą książkę albo po prostu rozdzielę na części. No, to zaczynamy. Październik, <clears throat> środa. Rodzice ciągle powtarzają, że świat nie kręci się wokół mnie. Ale ja czasem nie jestem tego taki pewien. Kiedy byłem mały, widziałem film o gościu, którego całe życie jest nagrywane ukrytą kamerą i pokazywane w telewizji. Faceta wszędzie znają, a on o niczym nie wie. No i doszedłem do wniosku, że to samo mogło przytrafić się mnie. Dobrze, dobrze się bawicie, zboczeńcy? Najpierw się wnerwiłem, bo nikt nie zapytał mnie o pozwolenie. <clears throat> Ale wtedy zdałem sobie sprawę, że jeśli miliony ludzi z mojego powodu siadają codziennie przed telewizorem, to w sumie niezła jazda. Czasem myślę, że moje życie jest zbyt nudne i nie nadaje się do telewizji. Wtedy robię coś zabawnego, żeby ludzie mogli się trochę rozerwać. Oj, daję też telewidzom te dyskretne znaki. Niech wiedzą, że ja wiem. Kto zjadł ostatnie ciastko? Nie ja. Moje życie jest programem telewizyjnym. To muszą być w nim przerwy na reklamy. Pewnie w tych momentach, gdy chodzę do kibelka. Właśnie dlatego po wyjściu z łazienki zawsze ogłaszam, że wróciłem. Już jestem! Ale niekiedy nie mogę się połapać, co w moim życiu jest prawdą, a co fikcją. Bo przydarza mi się tyle idiotyzmów, że zaczynam wątpić, czy to ja pociągam za sznurki. Jeżeli wszystko jest wyreżyserowane, to ludzie od produkcji mogli przynajmniej podrzucać mi jakieś fajne kawałki do grania. A może Greg ma dziewczynę? Albo Greg ma motocykl? Albo Greg ma dziewczynę oraz motocykl? Czasem daję sobie pytanie, czy moi krewni i znajomi są osobami, którymi się wydają, czy tylko aktorami. Bo jeśli aktorami, to mam nadzieję, że dzieciak grający rewolwera znajdzie jakąś nagrodę. Ten gość odwala naprawdę świetną robotę, udając matoła. A jeśli mój bratrik to tylko wynajęty koleś, któremu płacą za bycie palantem, to stawia sprawy zupełnie, zupełnie w nowym świetle. Kto wie, może w rzeczywistości równy z niego gość i pewnego dnia zostaniemy przyjaciółmi.
Ale jeśli moi rodzice też są aktorami, to już nie jest w porządku. Więcej bąbelków, misiaczku? Przez te wszystkie lata narysowałem mnóstwo laurek z okazji Dnia Matki i Dnia Ojca. Jeśli to wszystko ściema, ktoś powinien mi zapłacić za mój czas i znój. Dla kochanego taty. Kocham cię, mamusiu. Mamunia. A skoro już mowa o klasie, założę się, że moi prawdziwi rodzice są dzięki mnie ustawieni do końca życia. Ale ja też staję się w rzęsach, żeby w przyszłości zacząć na siebie zarabiać. Większość programów telewizyjnych główny bohater ma powiedzonko, które pada z ekranu przynajmniej raz w odcinku. No więc ja również wymyśliłem sobie fajną odzywkę i od czasu do czasu zgrabnie wpłatam ją do konserwacji. Gryź suchara. Kiedyś ten tekst będzie na każdym związanym ze mną produkcie. A ja spokojnie poczekam, aż kasa zacznie spływać na konto. Gryź suchara. Czapka. Gryź suchara. Koszulka. Gryź suchara. I coś i jeszcze coś. Nie zamierzam kończyć jak te przebrzemiałe sławy, które podczas rozdawania autografów sprzedają swoje zdjęcia na bezcen. Jedyna rzecz, jakiej nauczyłem się od telewizji, jest następująca. Każdy show w końcu spada z anteny. Ale w moim ostatnim sezonie zwykle wprowadzają milutkiego dzieciaka albo jakieś zwierzątko, aby podnieść oglądalność. No więc kiedy mój mały braciszek Many przyszedł na świat, sądziłem, że zamierzają zrobić z niego nową gwiazdę. Wiem, co jest grane! Nie potrafiłem tego zrozumieć, jak noworodek może być aktorem. Nie wykluczałem ewentualności, że Many jest lalką, którą porusza jakiś dorosły. Nigdy nie zdobyłem dowodów na słuszność tej teorii, ale i tak przy każdej okazji sprawdzałem smarkacza. Kiedy Man urósł, było już jasne, że nie jest na sznurki. Wtedy zacząłem się zastanawiać, czy przypadkiem nie mamy tu do czynienia z supernowoczesną, pisaną zabawką albo nawet robotem. Aż wreszcie sobie pomyślałem, że wszyscy w moim otoczeniu to roboty. I że jestem jedyną istotą ludzką w tej rodzinie.
Roboty muszą od czasu do czasu podłączać się do prądu, co tłumaczy, w każdym pokoju mamy 2 albo 3 gniazdka elektroniczne. To też tłumaczy niektóre teksty rodziców. Mama i tata mówią dziwne rzeczy, kiedy myślę, że ich nie słyszę. Może powinniśmy wyjechać na weekend i podładować baterie. <clears throat> Jeśli roboty potrzebują ładowania, jasne jest już, dlaczego w pralni trzymamy tyle baterii. Wiem, gdzie się je wsadza. Nie wiem, gdzie się je wsadza, ale mam pewne podejrzenia. Doszedłem do wniosku, że jest jeden tylko sposób, by sprawdzić, czy moi domownicy są robotami. Spróbować zrobić któremuś zwarcie. No ale wyniki eksperymentu są takie, że albo tata to model wodoodporny, albo zwyczajny facet z zerowym poczuciem humoru. Po incydencie ze szlaufem dostałem szlaban na cały tydzień. Ludzie oglądający mój program prawdopodobnie setnie się ubawili, ale potem oglądalność musiała polecieć łeb na łeb na szyję. Cóż, istnieje szansa, że jestem jednak normalnym dzieciakiem, który ma normalne życie, a nie gwiazdą real show, co jeszcze wcale nie oznacza, że nikt mnie nie obserwuje. Zważywszy, ile planet jest we wszechświecie, gdzieś tam musi być inteligentne życie. Niektórzy mówią, że gdyby kosmici istnieli, to latające spodki śmiałby po niebie i z powrotem, ale moim zdaniem obcy są cwani i nie zwracają niczyjej uwagi, czekając na moment lepszy do inwazji. Zapewne śledzą ludzkość nawet w tej sekundzie, zbierając informacje na temat naszego życia. Założę się, że muchy to tak naprawdę są tak naprawdę malutkimi dronami, które przesyłają kosmitom obraz zarejestrowany na Ziemi. Każdy, kto widział muchy w powiększeniu, może mieć wątpliwość, że w rzeczywistości to super nowoczesne kamerki. Kto zostawił otwarte okno? Nie rozumiem tylko jednego. Czemu kosmici są zafascynowani psią kupą? No cóż, muszą mieć jakiś sensowny powód. Próbowałem zainteresować się swoimi teoriami rodziców i innych dorosłych, ale oczywiście, że nikogo to nie obchodzi. Co ma do powiedzenia dziecko, więc gdy tylko nadarza się sposób, daję kosmitom do zrozumienia, że jestem i po ich stronie. Weźcie mnie ze sobą. Mam tylko nadzieję, że nie pomyliłem się do much. Bo jeśli dronami kosmitów są komary, inwazja może nastąpić w każdej chwili. Dobra, dziś.